Siema. Wczoraj, e, albo przedwczoraj znalazłem dwa ciekawe <clears throat> e, e, wypowiedzi dwóch piłkarzy i dzisiaj trochę o nich. Elo. Także zacznijmy od początku. E, ogólnie na forach kibiców Barcelony, a także ogólnie na kibicach w forach piłki nożnej pojawił się taki e, kawałek wywiadu chyba z Depayem, tego co pamiętam. E, i tutaj ta najbardziej istotna e, pytanie. Reporter, czy żałujesz dołączenia do F C Barcelony? Memphis Depay. Jak możesz mnie o to pytać? Czy wiesz, jak duży jest ten klub? Jaki jest prestiż grać dla takiego klubu jak Barcelona? Nigdy tego nie pożałuję. Tak, yy, w sensie... Znaczy tak, yy, o co chodzi? Chodzi o to, że na grupach, nie tylko Barcy, ale także na grupach yy, ogólnie o piłce, gdzie dużo <clears throat> osób się po prostu zesrało od tego, co on gada, że to jest brednie, że on w końcu pożałuje, ale z drugiej strony patrzmy pod tym względem, że Barca i Real kiedyś to zawsze były takie kluby, które sprawiały wrażenie największych, najlepszych klubów, które każdy chciałby zagrać, więc on też tam mógłby zagrać. I się nie dziwię, że on chciałby tam grać, więc nie dziwi mnie to kompletnie, bo każdy chyba też by chciał grać w Barcelonie. Natomiast hmm, nigdy tego nie pożałuję. To może być różnie, bo te problemy finansowe klubu zawsze mogą się wysypać i to się odbije też na nim, więc yy, możliwe. Wiadomo, że dla niego to jest fajne, żeby zagrać dla takiego klubu jak Barcelona, ale w momencie, w którym ten klub wygląda jak wygląda, cóż. Ale to, co on powiedział, to jest prawda, tylko ja rozumiem ludzi, którzy mówią, że wiadomo, że to jest teraz problem duży Barcy, ale chyba nie ma powodu, żeby mm, aż tak go jechać, nie? Według mnie tak uważam, że jeżeli on by żałował, no to by o tym powiedział raczej Depay by powiedział, że żałuje. Ale no, nie ma chyba co narzekać, to jest po prostu <clears throat> to jest po prostu <coughs> sorry. To jest tylko i wyłącznie jego opinia.
Yy. No to wiadomo, że zawsze było fajnie grać dla takiego, każdy zawodnik chciałby grać dla takiego klubu jak Barca czy Real. I drugi dotyczy młodego Kozłowskiego, który <clears throat> podobno mm, są newsy, które łączą go z, z drużyną z Anfield, z Liverpoolem. I tutaj najbardziej chodzi o to. Nie. Reprezentant Polski zabrał głos w temacie te, nazwisko prowadzącego The Reds. Przepraszam za psa, ale jakoś tak wyszło, że może dla kogoś to działa, ale dla mnie nie za bardzo robi to wrażenie. Mogę pracować jeszcze lepszymi trenerami i zawodnikami. Pewność siebie czasami może zgubić człowieka. Co prawda, no, pewność siebie sprawia takie rzeczy, że albo cię kochają, albo cię nienawidzą. Takie jak jest, myślę, że w przypadku Zlatana, że ludzie albo wkurwia to jego wyszone ego, albo po, po prostu go lubią za to. I to chyba tylko tyle, co mogę powiedzieć. Poza tym on chyba chciał pokazać, że jest po prostu ambitny, że chciałby trafić więcej, ale uważam, że jeżeli mówi się już o Liverpoolu, no to trzeba było powiedzieć, że no fajnie będę się starał, a nie zostać mi coś jeszcze lepszego. No i to chyba wszystko, bo nie wiem, co jeszcze mogę tutaj powiedzieć. Jakoś tak, taki krótki filmik. <clears throat> Trzymajcie się, elo.